Wokół wykorzystania seksualnego dzieci, wokół krzywdy seksualnej dzieci narosło bardzo wiele mitów i stereotypów. I mimo akcji edukacyjnych, działań profilaktycznych, działań prewencyjnych, te mity niestety ciągle dobrze się mają i one funkcjonują, czy w debacie publicznej, czy w przestrzeni internetowej, w przestrzeni mediów społecznościowych. Ja ciągle się natykam na te mity, ciągle się natykam na te stereotypy. I kiedy je widzę, no to wszystko we mnie krzyczy nie, nie i jeszcze raz nie. No dlaczego nie? No dlatego, że te mity bardzo mocno krzywdzą i tak już skrzywdzone osoby. I jednym z takich mitów, który dość często się pojawia w różnych dyskusjach, jest taki, że to dziecko jest winne temu, co się wydarzyło. To dziecko sprowokowało osobę dorosłą, więc osoba dorosła podjęła taką, a nie inną decyzję i zrobiła, co zrobiła. I bardzo wyraźnie chciałabym powiedzieć, że wina wyłącznie jest po stronie osoby dorosłej. Dziecko nie jest winne temu, co się wydarzyło. Dziecko nie ponosi odpowiedzialności za zachowania osób dorosłych. Dziecko nie ponosi odpowiedzialności za decyzje osoby dorosłej. Dziecko jest po prostu dzieckiem. Ono może szukać ciepła, może szukać zainteresowania, może zwracać w różny sposób, czasem nawet prowokacyjny, uwagę na siebie, ale ono nie szuka spełnienia seksualnego, ono nie dąży do relacji seksualnej, ono dąży do tego, żeby zostać przez osobę dorosłą zauważoną, żeby dostać od tej osoby zainteresowanie czy ciepło. To dorosły tak, a nie inaczej interpretuje zachowanie dziecka. Dlatego pamiętajmy, dziecko nigdy nie jest winne. Winę za krzywdę seksualną ponosi tylko i wyłącznie osoba dorosła. Inny mit, z którym też się spotykam, brzmi tak, że dziecko nie mówi o tym, co się wydarzyło, bo prawdopodobnie nic się nie wydarzyło. To nie jest tak, że dziecko nie mówi. Wielokrotnie dziecko próbuje w jakiś sposób powiedzieć dorosłym, co się stało. Wielokrotnie w jakiś sposób nawet daje sygnały, że chciałoby porozmawiać, ale nie zostaje wysłuchane. Więc to nie jest tak, że dziecko nie mówi, tylko być może spotyka się z jakąś ścianą, murem, oporem osób dorosłych. No i jeśli raz podejmie taką próbę i ta próba się nie powiedzie, no to po raz kolejny nie będzie już mówiło o tym osobom dorosłym, ponieważ będzie przekonane, że dorosłych to nie interesuje, że jego krzywda jest nieistotna, nieważna. A po drugie, też dziecko nie mówi ze względu na to, że w jego głowie jest naprawdę mnóstwo emocji, bardzo trudnych emocji, z którymi to dziecko nie potrafi sobie poradzić. I to są na przykład takie emocje jak lęk.
Jak wstyd. Dziecko na przykład lęka się, że coś się złego wydarzy, kiedy powie, co się wydarzyło. Sprawca zazwyczaj świetnie manipuluje, zastrasza dziecko, szantażuje, no więc dziecko się boi, że to, czym straszy go sprawca, się spełni. Dziecko się wstydzi tego, co się wydarzyło, że pozwoliło na takie zachowanie osoby dorosłej, że nie protestowało, że na przykład na poziomie fizjologicznym jego ciało na to, co się stało, reagowało tak nie, a nie inaczej. Dziecko nie mówi, bo na przykład chce chronić z różnych względów sprawcę, więc tutaj tych powodów, dla których dziecko milczy, jest naprawdę bardzo dużo, ale to nie jest tak, że milczy dlatego, że nic się nie stało. Stała się ogromna krzywda i trzeba ogromnej wyrozumiałości osób dorosłych, żeby w sposób adekwatny, właściwy z tym dzieckiem móc o tej krzywdzie porozmawiać i temu dziecku pomóc. Kolejny mit, z którym też się zderzam, z którym się spotykam, brzmi tak, że no krzywdzą przecież tylko osoby dziecku nieznane. Osoby znane absolutnie by dziecka nie skrzywdziły. No jest to naprawdę myślenie bardzo fałszywe, dlatego że dzisiaj ze wszystkich badań wiemy, że osobami, które najczęściej krzywdzą dzieci, są osoby, które to dziecko zna. To są członkowie bliższej, dalszej rodziny, to są przyjaciele domu, to są znajomi, to są osoby, do których dziecko ma zaufanie, bo to są też osoby, które świetnie po pierwsze znają to dziecko, znają rodzinę, znają system rodzinny, znają relacje i wiedzą, czego temu dziecku brakuje i wiedzą, w jaki sposób tutaj podejść do tego dziecka, zmanipulować, żeby po pierwsze zaspokoić jego być może głody, które to dziecko ma, a dwa, też jeśli jest to ktoś bliski, znajomy, no to też łatwo uwieść nie tylko dziecko, ale też całe otoczenie i po prostu krzywdzić. Kolejny taki mit, który też się pojawia, brzmi tak, że z wykorzystaniem seksualnym mamy do czynienia tylko wtedy, kiedy wiąże się to z jakimś brutalnym zachowaniem sprawcy, kiedy jest to gwałt, no wszystko inne wykorzystaniem seksualnym nie jest. I tutaj jest mój protest, dlatego że to jest z gruntu fałszywe myślenie. Wykorzystanie seksualne to jest naprawdę ogromny wachlarz zachowań i bez kontaktu fizycznego, i z kontaktem fizycznym, i każde takie zachowanie może pozostawić ślad na psychice dziecka, w życiu dziecka, może potem rzutować na jego dorosłość, na jego relacje. Więc Włączanie dziecka w oglądanie pornografii, opowiadanie przy dziecku o jakichś zachowaniach seksualnych, pokazywanie dziecku, narażanie dziecka na patrzenie na jakieś zachowania seksualne osób dorosłych, opowiadanie sprośnych dowcipów, ale też dotykanie, podglądanie tego dziecka, ekshibicjonizm, to są wszystko takie zachowania, które są wykorzystaniem seksualnym dzieci i pamiętajmy, one również krzywdzą tak samo i one również są bardzo, bardzo krzywdzące. I oczywiście tych mitów, stereotypów jest dużo, dużo więcej, mogłabym je jeszcze więcej omawiać, ale trochę nie mamy na to czasu. Ja bardzo tutaj polecam naszym widzom książkę JaCiWierzę. W tej książce w pierwszym rozdziale rozprawiamy się z moją rozmówczynią, z panią Ewą Kusz, na temat różnych mitów i stereotypów, które narosły wokół zagadnienia krzywdzenia seksualnego dzieci. Tutaj przeczytacie o tym, właśnie jakiego języka używać, jakie słowa dobierać i w końcu jak adekwatnie reagować na krzywdę seksualną, tak żeby po prostu dziecka nie dokrzywdzać.